Rozdział pierwszy. Magiczny bilet. W małym, urokliwym miasteczku o nazwie Pupilkowo mieszkał radosny, brązowy piesek o imieniu Karmelek. Miał puszyste futerko, które pachniało słodko niczym tofi, i uwielbiał psoty oraz długie spacery po parku. Był zawsze wesoły, choć czasem marzył o czymś niezwykłym, o przygodzie, która sprawiłaby, że jego serce zabije szybciej. Pewnego dnia, gdy węszył między krzaczkami w poszukiwaniu zakopanej kości, zauważył na ziemi złoty bilet. Nie był to zwykły skrawek papieru. Bilet połyskiwał w słońcu i pachniał czekoladą. Cóż to może być? Karmelek powąchał go z ciekawością i przeczytał napis. Gratulacje! Wygrałeś magiczną podróż do krainy słodyczy. Wystarczy zamknąć oczy i wypowiedzieć na głos swoje najsłodsze życzenie. Piesek zamrugał zdziwiony. Czy to możliwe, że ten bilet naprawdę go gdzieś zabierze? Przez chwilę się wahał, ale ciekawość wzięła górę. Zamknął oczy i szepnął. Chciałbym zjeść tort z tofi, karmelem i kawałkami ciasteczek, a wszystko to polane gorącą czekoladą. Nagle powietrze wokół niego zaczęło się skrzyć cukrowym pyłem, a nad jego głową pojawiła się chmurka z waty cukrowej. Miała kształt małego obłoczka i delikatnie unosiła się nad ziemią. Witaj, Karmelku, jestem Marcysia i zabiorę cię w podróż do krainy pełnej najsmaczniejszych słodkości, zapiszczała radośnie, wirując w powietrzu. Zanim Karmelek zdążył cokolwiek odpowiedzieć, chmurka delikatnie uniosła go w górę. Piesek poczuł, jak jego łapki odrywają się od ziemi. Świat wokół wirował, a on szybował nad tęczowymi krainami. Widział góry z lodów waniliowych, jeziora pełne owocowego kisielu i pola pokryte cukrową posypką. Po chwili zaczęli opadać w dół, aż w końcu Karmelek miękko wylądował na dywanie z pianek marshmallow. Rozejrzał się wokół i aż oniemiał z zachwytu.
Był w krainie słodyczy. Wszędzie, gdzie sięgał wzrok, rozciągały się bajkowe krajobrazy. Cynamonowe wzgórza, karmelowe wodospady, domki z piernika i ścieżki wyłożone kolorowymi żelkami. Nawet niebo było tu wyjątkowe. Chmurki wyglądały jak lekkie bezy, a słońce miało barwę dojrzałej pomarańczy, jakby było zrobione z karmelizowanego cukru. Wow! To prawdziwy raj! Karmelek aż podskoczył z radości, zanurzając łapki w miękkim dywanie z pianek. Jednak jego zachwyt nie trwał długo. Zza jednego z piernikowych domków wybiegła grupka malutkich, czekoladowych ludzików. Ich twarze były pełne niepokoju, a oczy szeroko otwarte ze strachu. Pomocy! Pomocy! Wołały jednym głosem. Karmelek zaniepokoił się. Co się stało? Zapytał, podchodząc bliżej. Jeden z czekoladowych ludzików, który wyglądał na najstarszego, zaczął drżącym głosem opowiadać. Stała się straszna rzecz. Potwór Lukrecjan porwał naszą ukochaną królewnę Słodyczkę. Chce zamienić całą krainę w gorzką, czarną lukrecję. Co? Jak to? Karmelek aż nastroszył uszy. Lukrecjan to złowrogi potwór, który nienawidzi słodyczy. Dostał się do naszego zamku, zabrał różdżkę królewny i teraz planuje zalać całą krainę czarną lukrecją. Jeśli mu się uda, wszystko straci swój smak i radość. Czekoladowe ludziki spuściły smutno głowy. Ale dlaczego on to robi? Karmelek nie mógł tego pojąć. Ej, nie wiemy, ale jeśli nikt go nie powstrzyma, kraina słodyczy przepadnie i zamieni się w pustynię z lukrecji. Piesek spojrzał na nich poważnym wzrokiem. W głębi serca wiedział, że musi coś zrobić. Nie mógł pozwolić, aby ten piękny, magiczny świat został pochłonięty przez gorycz. W takim razie pomogę wam, zawołał z determinacją. Czekoladowe ludziki spojrzały na niego z nadzieją. Co to naprawdę? Chcesz zmierzyć się z Lukrecjanem?
Oczywiście! W końcu nie ma rzeczy niemożliwych dla odważnego psa z wielkim apetytem. Karmelek podskoczył radośnie i machnął ogonkiem. I tak rozpoczęła się jego wielka przygoda. By uratować królewnę i powstrzymać Lukrecjana, musiał wyruszyć w podróż pełną wyzwań. Czekały na niego mgły z waty cukrowej, czekoladowe rzeki i groźne ciasteczkowe ludziki. Ale Karmelek był gotów na wszystko. Rozdział drugi. Kraina słodyczy. Karmelek ruszył przed siebie, pełen determinacji i ekscytacji. Jego łapki lekko zapadały się w miękką piankową ziemię, a wokół pachniało wanilią i czekoladą. Mm, no dobrze, piesku, jeśli chcesz uratować królewnę, musisz iść w stronę zamku Lukrecjana, powiedział czekoladowy ludzik, wskazując palcem na odległe, mroczne wzgórze. W oddali, pośród pastelowego krajobrazu, majaczył czarny, posępny zamek, jakby wyjęty z innego świata. W jego stronę prowadziła ścieżka z kolorowych drażetek, ale trasa nie była łatwa. Kraina słodyczy kryła w sobie wiele niespodzianek. Karmelek podziękował mieszkańcom i ruszył w drogę, ale już po kilku krokach trafił na pierwszą przeszkodę – mgłę z waty cukrowej. Gęste różowo-białe obłoczki opadały nisko, otulając wszystko dookoła lepką słodyczą. Karmelek nie widział nawet czubka swojego nosa. Oj, to trudniejsze niż myślałem, zamruczał, próbując iść do przodu. Ale im dalej szedł, tym więcej waty cukrowej przylepiało się do jego futerka. Był coraz bardziej obklejony, aż poczuł, że nie może się ruszyć. Muszę coś wymyślić, pomyślał. Wtedy przypomniał sobie coś ważnego. Wata cukrowa to przecież jedzenie. Ostrożnie, z lekkim wstrętem zaczął podgryzać oblepiające go kłębki. Mmm, była przepyszna, smakowała jak truskawkowe chmurki. Anto działa! Ucieszył się i zaczął jeść szybciej, aż w końcu całkiem się oswobodził. Dodatkowo poczuł przypływ energii.
Pełen sił przebiegł przez ostatni odcinek mgły i wyskoczył na drugą stronę. Zanim zdążył się nacieszyć swoim sukcesem, zobaczył przed sobą kolejną przeszkodę – szeroką rzekę, pełną płynącej, gorącej czekolady. Bąbelki parowały, a brzeg był śliski od roztopionej polewy. Jak ja się przez to przeprawię? Zastanawiał się, siadając na łapkach. Nagle usłyszał ciche mlaskanie. Spojrzał w bok i zobaczył grupę żelkowych misiów. Były puchate, elastyczne i miały różne kolory: czerwone, zielone i żółte. Hej, Karmelku, słyszeliśmy, że próbujesz uratować królewnę. Możemy ci pomóc. No ale jak? Zapytał piesek. A zbudujemy dla ciebie mostek z żelkowych lin. Misiów nie trzeba było dwa razy prosić. Szybko chwyciły się za łapki i rozciągnęły, tworząc elastyczny, drżący mostek. Tylko uważaj, bo jesteśmy trochę lepcy, zaśmiał się jeden z nich. Karmelek ostrożnie wszedł na most. Było to jak chodzenie po sprężystej galaretce. Ła, ale to się rusza! Zachichotał, podskakując lekko. Przeszedł ostrożnie na drugą stronę, a potem podziękował misiom i ruszył dalej. Już widział w oddali zamek Lukrecjana, gdy nagle drogę zagrodziły mu małe, chrupiące ciasteczkowe ludziki. Nie przejdziesz! Krzyknęły groźnie, wymachując małymi drewnianymi widelczykami. Ale ja tylko chcę uratować królewnę! Próbował ich przekonać Karmelek. Nie obchodzi nas to, my chcemy Lukrecję. Musisz zawrócić albo będziemy cię atakować. Zanim piesek zdążył odpowiedzieć, ciasteczkowe ludziki rzuciły się na niego. Były szybkie i zwinne. Obijały się o jego futerko i próbowały go przewrócić. Ej, przestańcie! Wołał, próbując je odepchnąć. Ale ciasteczka nie przestawały atakować. Karmelek nie widział innego wyjścia, więc otworzył pyszczek i chrup! Zjadł jedno ciasteczko. Ludziki nagle zamarły. Dno, on zjada naszych! Zapiszczał jeden z nich.
Uciekajmy! Zawołał inny. W mgnieniu oka ciasteczka rozbiegły się we wszystkie strony, zostawiając Karmelekowi wolną drogę. Uff, no cóż, były naprawdę smaczne, mruknął piesek, oblizując pyszczek. Teraz nic już nie stało mu na przeszkodzie. Przed nim, mroczny i groźny, czekał zamek Lukrecjana. Rozdział trzeci. Starcie z Lukrecjanem. Karmelek stanął przed zamkiem Lukrecjana. Był zupełnie inny niż reszta krainy słodyczy. Czarny, posępny, zbudowany z twardej, gorzkiej lukrecji. Gęsty zapach anyżu unosił się w powietrzu, a wokół panowała złowroga cisza. Piesek przełknął ślinę i zrobił pierwszy krok. Jego łapki zapadały się w kleistą ziemię, ale nie zamierzał się poddać. Musiał uratować królewnę Słodyczkę i ocalić tę magiczną krainę. Ostrożnie przemknął przez ciemne korytarze zamku. Ściany były lepkie od lukrecji, a w kątach stały wielkie słoje pełne czarnego syropu. W końcu dotarł do wielkiej sali. Pośrodku niej stał ogromny czarny kocioł, w którym bulgotała gorzka masa lukrecji. Nad nim na wysokim tronie siedział potężny stwór, Lukrecjan. Miał długie, lepkie ramiona i oczy jak dwa kawałki czarnego węgla. Jego ciało było poskręcane niczym gigantyczne paski lukrecji, a w łapach trzymał różdżkę królewny Słodyczki. Po drugiej stronie sali, w klatce zrobionej z grubych lukrecjowych prętów, siedziała królewna Słodyczka. Miała piękne różowe włosy, przypominające watę cukrową i sukienkę z kremowego lukru. Lukrecjan uniósł różdżkę i zaczął wypowiadać zaklęcie. Czarna lukrecja w kotle zaczęła bulgotać jeszcze mocniej, a jej opary wypełniły całe pomieszczenie. Piesek wiedział, że nie ma czasu do stracenia. Ostrożnie przemknął się w stronę klatki, gdzie uwięziona była królewna Słodyczka. Lukrecjan wciąż stał nad kotłem, mamrocząc zaklęcia, nieświadomy obecności pieska.
Królewno, zaraz cię stąd wyciągnę, wyszeptał Karmelek. Uważaj, Lukrecjan nie może cię zobaczyć, a pręty są zrobione z najtwardszej lukrecji. Ostrzegła go cicho królewna. Karmelek skrzywił się, ale wiedział, że nie ma innego wyjścia. Zaczął gryźć lukrecjowe pręty. Fuj, to okropne! Jęknął, gdy gorzki smak rozlał się po jego języku. Ale nie przestawał. Gryzł, żuł i przełykał, choć było to najobrzydliwsze, co kiedykolwiek jadł. Jeszcze trochę, kibicowała mu królewna. W końcu, po kilku długich kęsach, w prętach pojawiła się szczelina na tyle duża, że królewna mogła się przecisnąć. Jesteś niesamowity, Karmelek, zawołała, wyskakując na wolność. Teraz muszę zdobyć różdżkę. Zostaw to mnie, odwrócę jego uwagę. Karmelek wyskoczył na środek sali i zaszczekał donośnie. Hej, ty tam, Lukrecjanie, brzydki panie, może przestaniesz gadać do kotła i zmierzysz się z kimś, kto nie boi się twojej gorzkiej magii. Potwór gwałtownie odwrócił się, mrużąc czarne jak węgiel oczy. Ach, więc to ty, mały piesku, chcesz mi przeszkodzić? Zagrzmiał. Oddaj różdżkę królewny i nie wiem, czy ktoś ci to mówił, ale twoja Lukrecja jest naprawdę paskudna. Lukrecjan aż zatrząsł się ze złości. Nigdy! Kraina słodyczy zostanie zniszczona, a jej miejsce zajmie moje imperium goryczy. Już wkrótce cały świat pozna smak prawdziwej czarnej lukrecji. Uniósł różdżkę, gotów rzucić potężne zaklęcie. Ale w tym momencie królewna skoczyła do przodu, wyrwała mu różdżkę z łap i uniosła ją wysoko w powietrzu. O, teraz wszystko się zmieni, Lukrecjanie! Zawołała, szykując się do rzucenia zaklęcia. Karmelek uśmiechnął się. Plan zadziałał. Teraz mieli przewagę. Lukrecjan odwrócił się i z przerażeniem zobaczył, że królewna jest wolna. Nie! Ryknął i zamachnął się, chcąc pochwycić różdżkę.
Ale Karmelek nie dał mu na to czasu. Zaczął biegać wokół potwora tak szybko, że ten nie mógł go złapać. Stój w miejscu, ty mały pchlarzu! Wrzasnął Lukrecjan. Piesek jednak nie przestawał. Kręcił się coraz szybciej, aż Lukrecjan zaczął się plątać we własnych, lepkich ramionach. Co się dzieje? Nie mogę się ruszyć! Krzyczał. W tym momencie królewna wymówiła magiczne zaklęcie. Do słodyczy czar, niech wróci smak, a gorycz zniknie w czekolady takt. Z różdżki trysnęła fala tęczowego światła, która owinęła Lukrecjana. Jego cielsko zaczęło się kurczyć i zmieniać, aż w końcu został tylko mały, smutny stworek o dużych, przygnębionych oczach. Co się stało? Zapytał zdezorientowany Lukrecjan. Królewna spojrzała na niego łagodnie. Przywróciłam ci twoją prawdziwą postać. Byłeś kiedyś małym stworkiem, ale coś cię zmieniło. Lukrecjan spuścił głowę i westchnął. Zawsze patrzyłem, jak wszyscy jedzą te pyszne słodycze, a ja nigdy nie mogłem ich jeść. Zawsze były dla mnie za słodkie i bolał mnie od nich brzuch. Czułem się tak niesprawiedliwie, że postanowiłem zniszczyć ten słodki smak, by nikt nie mógł się nim rozkoszować. Karmelek spojrzał na królewnę. Nie można innym odbierać przyjemności tylko dlatego, że samemu się jej nie zaznało. Królewna uśmiechnęła się i podeszła do Lukrecjana. Ale jest rozwiązanie. Oto specjalne magiczne cukierki. Są słodkie, ale nie zaszkodzą ci. Podała mu mały, błyszczący cukierek. Lukrecjan ostrożnie go skosztował i jego oczy rozbłysły radością. To, to jest pyszne! Zawołał z uśmiechem. Od tej chwili Lukrecjan przestał być wrogiem krainy słodyczy. Stał się jej nowym mieszkańcem. Królewna podziękowała Karmelkowi i urządziła wielkie święto w całej krainie. Jesteś prawdziwym bohaterem, powiedziała, koronując go na honorowego strażnika słodyczy. Zawsze będziesz tu mile widziany.
Królewna uśmiechnęła się i machnęła różdżką. Nagle przed pieskiem pojawił się najwspanialszy tort, jaki kiedykolwiek widział. Wysoki, puszysty, pachnący słodyczą i ciepłem. Ach, to dla ciebie, w podziękowaniu za twoją odwagę, powiedziała. Tort był dokładnie taki, o jakim Karmelek zawsze marzył. Z tofi karmelem i kawałkami chrupiących ciasteczek, a wszystko to polane gorącą, płynną czekoladą. Piesek aż zamerdał ogonem z zachwytu. To najsłodszy prezent na świecie, zawołał, biorąc duży kęs. Smak był doskonały, delikatny, kremowy i idealnie słodki. Po chwili królewna wręczyła mu magiczny bilet. Kiedy tylko zatęsknisz za naszą krainą, wystarczy, że pomyślisz o swoim najsłodszym życzeniu, a wrócisz do nas. Karmelek spojrzał na niego z uśmiechem, ale po chwili zmarszczył brwi. Ale ten pierwszy bilet, który znalazłem, to był tylko przypadek? Trafił do mnie zupełnie niespodziewanie. Królewna pokręciła głową i spojrzała na niego tajemniczo. O, och, Karmelku, nic nie dzieje się przypadkiem. Czasem los podsuwa nam szansę. Trzeba tylko umieć ją dostrzec i odważyć się ją wykorzystać. Piesek zamyślił się przez chwilę, a potem zamknął oczy i poczuł znajomy, słodki wiatr. Kiedy je otworzył, znów był w swoim ukochanym pupilkowie, a w pyszczku wciąż czuł smak najlepszego tortu, jaki kiedykolwiek jadł. I choć wrócił do zwykłego życia, już na zawsze w jego sercu pozostała kraina słodyczy.